Dobra, kole- gramy środek i ten... y, Środek, lawę i wodę. Tak? Bo pedałami nie jesteśmy, nie, dobrze. Tyle dobrego.
Sobie niebezpiecznie się zastanowiłeś.
Safiro, ogarnij też te targety. Szybciej, żebyś nadupcał.
No dupcał szybciej.
Ty stary, staram się, jak siedzi na mnie kurwa wojownik i ten Death Knight z Rogalem, to ja się kurwa nie staram targetować, tylko staram się przeżyć.
Ja rozumiem.
W sumie tu mamy dwóch afiloków, ale zajebiście będzie. On Holy Death Knight, mhm, Assassin Rogal, oho, ho, Survival Hunter.
No.
Będzie kurwa się działo.
Jeszcze Bunkin.
I ta Boomkin i kurwa Guardian.
Same doty.
Ho, ho, ho. To macie kurwa dotki. Będziecie schodzili jak masło.
Dobrze, ja lubię masło. Yy, tego.
To świetnie.
Hejzik, yy, Hejzik na wodę idziesz, tak? Hunterkiem.
To co na środek to znaczy się.
Kurwa, z nimi
No na, śr- no, no, na wodę,
Bo jest dół,
przegramy w ogóle.
no.
środek i góra. No góra to jest najdłuższa.
Nie, nie, środek i lawę bierzemy, tak?
E, dobra, co my tu mamy?
Okej.
Ale ty idziesz na, na wodę, zobaczyć yy, i będziesz
Pie...
Rozumiem.
Loków.
sam najwyżej napierdalał.
Pierwsze targety to są murlokowie, kurwa.
Ale...
Dotarło do wszystkich?
Okej.
No targetować, tak, ładnie targetować. Ale Safiro, zmieniaj te cele, rób coś, no.
Nie wiem, mam ci kurwa bułeczki upiec.
Zmienia kurwa cele, co to chce robić.
Dobrze, to zabijać.
A dlaczego oni stoją przy moim wejściu? Idźcie w prawo. Będziecie mieć bliżej, idźcie z grupą.
Tak, w prawo idźcie, w prawo, reszta idzie w prawo.
No, które to jest prawo?
Do prawej bramy, bo to będziecie biec.
A jak stoję tyłem, to które jest prawo?
Ty na motorze wypierdalaj.
Tam, gdzie palec idzie w lewo.
<laughs> Aha, to te prawo.
Od duży. Albo weź rękę do góry i tam na pewno masz lekarz ci zapisał, która jest lewa, która prawa ręka.
Oni, oni mają Assassin Rogala i Survival Huntera, więc jak ktoś będzie w smoke bombie, to się kurwa nie zastanawiać, czy ma wyjść, czy nie.
Zegarek.
Trinket.
Wypierdalać stamtąd, bo będziecie ginąć na stunie.
Dobra.
I brać tę lawę od razu.
Mało pojechało.
Dobra, pierwszy target.
Mało pojechało.
Nie, nie, no bo tu jadą wszyscy.
Bu Bumas.
Na wodę jadą.
Na wodę jadą. Tak, weszli w stealtha.
Na wodę jadą.
Woda.
Na wodę, dawać na wodę.
Lecą na środek do mnie. W pięciu.
Tak, tak, tak.
W pięciu.
Trinket Data Vanish.
Kurwa mać. Co ja tu robię? Chuj, deterrent. Trinket, deterrent. Stoję w wagoniku, żeby nie było.
Dobra, to bierzemy górę w takim razie. Na górę niech ktoś jedzie. I wodę.
Stałem w wagoniku, chuja to dało.
Ja jadę na górę już.
Kurwa, weźcie tego regala ode mnie, bo przecież
Preparation.
To odpuszczamy tą wodę?
zajmie.
Że tu kurwa jestem, co wy robicie?
Nie, no wodę bierzemy, to staramy się przynajmniej, no.
No ale nas jest tutaj trzech.
Co?
To wycofujemy się z wody, brać górę i, i walczymy na środku. Niech se wezmą jedną bazę, my weźmiemy dwie. Mają chujową taktykę.
Przytrzymajmy ich tutaj.
Trzymajmy ich tu, tak,
Dawaj, dawaj.
Przytrzymujmy.
trzymajmy, trzymajmy.
Zaje...
Ej, chodźcie tu.
Zajebmy tego.
Zabijcie te pety.
Ale chodźcie tu na środku.
Co do trzech healerów?
Chodź.
Gdzie jest Deps, kurwa?
Ej, chodźcie tu na środek, co wyście zrobili? Ej, ja tu sam zostałem. No kurwa.
No nie jesteś sam, ja też jestem tutaj.
Ej, jadą, jadą!
Jadą na lawę w ogóle.
Ej, jadą na lawę, Rogal mnie zatrzymał.
Ej!
Ja pierdolę, no.
O.
Dawajcie tutaj, ja jestem tu sam.
Szybko.
Ładnie.
No i zatrzymali nas.
Ja tu zostałem tej górnej, lećcie wszyscy uciekać.
Ja tak tego nie kumam, dlaczego wszyscy pojechali na górę?
Nie wiem, kurwa, dlaczego, bo trzeba
Dawajcie,
Trzymajcie ten
mówić, ile ma
dawajcie.
dolny, kurwa, trzymajcie dolny, trzymajcie dolny.
jechać, kurwa, no.
Dobra, ogarnijcie się kurwa spokojnie, bo macie szał kurwa bobra widzę.
Dawać na wodę!
Kurwa, sam to
Jaką wodę?
Z jeden czy coś.
spuściłem, a to ich było pięciu, kurwa, wiecie co?
Binding shot. Countershot.
Dawaj tego Huntera.
Kurwa, no.
Czy wzięliśmy lawę, nie?
Tak, tak, no sam ją na deterensie
Dawaj.
Tylko dawać, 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 dawać tu.
ściągnąłem.
Huntera!
Nie no, ja byłem z tobą na lawie.
Brać wodę i brać środek, walczyć i Huntera dawać. Rogala mam znowu.
Huntera, po deterek.
Deterrence.
Najpierw musimy wodę wziąć. Woda pierwsza. Do... Gdzie ty sobie cofnij się kawałek, mam cię już.
Dobra, no też tu kurwa się ale...
Po Hunterze.
Rogala, Rogala.
No. Wyciągają skurwysyny w ogóle
A i wodę
Po rogalu.
wiary.
zostawiliście wszyscy?
Beat.
Na wodę!
Ej, ale idziemy...
Dekacz ginie!
Trinketuję. Rotuję ich.
Ja ich tu zastunuję.
Ro, rok ginie, rok ginie, na B, ten rok na B. Drugi Warlock.
Dobra, cofają się czy walczą?
Cofają się. Dawać na
U.
Potrzebujemy...
środek ich nadupcać.
Tak, no to niech zostaje tu znowu jedna osoba i zdupcamy tu.
Hejs, hejs, zostań tu. Gdzie ty jesteś? A, on tam jest. Nie, dobra. Hejs, Hunter niech tu zostanie.
Słuchajcie, dwóch healerów jest na lawie.
A, to tam trzeba wypierdalać.
Sami healerzy. O, jeszcze Priest przyszedł. Sami healerzy na lawie.
Czekaj, y, Adaś, chodź tu zostań na wodzie.
Gdzie kurwa, warriorem, co ty?
No ale no, a za kim kurwa? To ja healer... Dobrze, ja healerem zostanę.
Dobra, idź tam, jedź, jedź tam, dobra, idę zostać.
Nie, no nie ma problemu, healerem zostanę, kurwa, no.
Tu są sami healerzy.
Dawaj, Safiro, nie baw się.
Do wózka.
Zatrzymałem wam druida jeszcze.
Do wózka, do wózka, do wózka.
Nie zdążyłem.
Wszyscy na wózek, stanąć na wózek.
No wbijać, wbijać. Araż, wbijaj w kółko!
Spokojnie, wyciągałem mąka.
Na samym wózku stanąć. No.
Dawać, dawać, bo oni dojeżdżają, jeszcze trzech dojeżdża, ja
Ale
Patrz,
zatrzymałem, nie mogę zatrzymać.
kurwa.
przejmie.
Bez szans.
Anti-magic shell.
Kurwa ich.
I Holy Frenzy.
Ale gdzie jest reszta, no?
Rotuję ich tutaj.
Zabijać, zabijać.
Zabijać to wszystko dziadostwo.
Panowie, zabijać.
Zabijać, zabijać.
Kieruję ich.
Zabijać tego Huntera, do, no dobrze. Zabijać resztę.
Dark Soul.
Dawajcie pomogę.
Monk ginie, zginął. Następnego, dawać.
Nie ma.
Druid, e, druid balans.
Niech ktoś na wodę idzie i weźmie tą wodę też. Jedna osoba.
Chwila mam.
Dobra, giną. Ja też
Nie mam totemu.
Dobra, dobra.
Ja potrzebuję depsa na wodę.
Dispelować tego. D P S na wodę! Ze dwóch urywać się! Szybciutko!
Jadę.
Mówić kto idzie.
Hunter idzie.
Ale nie wszyscy, znowu jedziecie wszyscy.
Dobra, ja hej zostaję.
Dobra, no.
Hej zostaję, lećcie. Jedna osoba tam mak czy ktoś.
Ja muszę się napić wody.
Nie jadę na wodę.
Napij się, napij się.
Zostańmy na środku, no kurde.
Tak, reszta na środek zostaje. Na środku zostaje.
Rotuję tego Huntera.
Potrzebujecie tam jakieś...
Dajcie po szamanie. Leczy, zajebać.
Mówcie, kiedy trzeba, potrzeba pomocy, czy nie.
Poszedł już.
Masz sapa.
Sapa tu mam na lawie, sapa mam na
No, widzę, widzę,
Jedzie,
lawie.
widzę, widzę, widzę,
Lawa, lawa.
jedzie, jedzie trzech na lawę.
widzę, widzę.
No i sapa mam tu na lawie, uwaga.
Dobra, wracam na lawę.
Jedzie czek na lawę, no.
Jest, widzę tego rogala.
Dobra. Ten już dostał. Po co go do kółka przyciągacie? Dawać, dawać.
Uwalniam
Dawać, ej, bo czterech tu idzie, halo.
Kurwa, uwaga, bo...
Rotuję ich i stunuję.
No, stańcie na kółku, bo stracimy.
No dawać, dawać, nie, nie, nie przejmą nam.
Jestem kurwa zajebisty. Przejąłem wodę.
Zabijać druida, bo ginie, zginął. Nie zginął, dobić go! Druida Zenzjazu.
A toż...
No dawać go, bo przez... Ja go muszę dobić.
To już mu wypierdolę.
No, dobrze.
Wypierdoliłeś mu.
Zabijać. Lok pada.
Tak jakby nikt nie targetuje.
Dawać loka, loka.
Bo mnie tam nie ma.
K.
Zginął. Następno Monka.
Co, co,
Heksuję, heksuję Monka.
Następnego loka.
A, dobra. To następnego loka, następnego loka.
Piruję Pristo.
Dobra, środek zjechał.
Wypierdalam ich z kółka.
Ej, tu jest problem na lawie.
Rotuję.
Dużo ich jest bardzo.
Na lawie,
I
Potrzebuję...
dawać na lawie, halo, dawać
stunuję.
Huntera.
Poli,
Huntera.
Huntera teraz, dawać.
e, hex, hex, zdjąć heksa.
Nie mam heksa jak zdjąć.
Nie masz heksa.
Nie mówię do ciebie, przecież wiem, że...
Nie masz heksa.
No już nie wiem, bo mi zdjął ktoś.
Deterrence. K.
Dawać, dawać, zabijać.
Znaczy ja od razu spamuję. Ich tu wyrzucę.
Dobrze, dobrze, dawać. Loka, loka mieliście bić, tak? Drugiego.
Bicie, bicie tam.
Loka.
Dawać, dawać.
Dać tu wszystkich. A...
Piru...
Huntera.
Ja się teraz odpaliłem.
Piruję ich w to gówno.
Hmm.
Ile kwiczy?
Nie mam... Leczcie, bo ja mam fira, nie wyjdę z niego.
Dobra, dobra.
To ja, to ja totem rzucam.
Słuchajcie, ja puściłem środek.
Hunter ginie.
Monka się
On sam leci. Środek sam jedzie.
Dobra, ale lepiej przypilnować trochę.
D K.
I ktoś tam jedzie właśnie, ktoś tam jedzie.
Po dekaczu.
Dawać na środek, halo. Jeden, jedna osoba na, znaczy na tam, na co tam?
No ja już tam lecę.
Dawać, dawać. Dobra, zginęli. Tego loka zabić.
Druid to wziął.
Zatrzymałem ci go, dawaj, zabijaj go.
Na Priesta.
Adaś, nie widzę cię.
Firuję
Na Priesta.
O dobra, już cię widzę.
Priesta i, i szamana.
Szamana.
Huntera zatrzymałem.
Huntera dawać.
Rotuję ich wszystkich w miejscu, jak macie jakieś...
Albo Loka, Loka, bo dotuje.
Jak macie jakieś A O T, odpalcie, bo nie wszyscy razem teraz stoją.
Ale Hunter ginie! Dawać Huntera dobić!
Dobra, odpa...
Hunter ginie!
Dobra, góra nasza.
Dobra, środek jest... jest...
Trzy wózki
Jo,
D K.
będziemy mieć.
trzy zjadą, to jest G G już chyba.
No.
Firuję druida.
Ja ich tu zaraz.
Priest tu leczy.
D K.
A, dobra.
Winchillowałem go i go heksuję.
Shipa dostał, widzę. Dobra.
To teraz go jeszcze heksuję.
Rotuję ich.
Ja ich tu zrotuję, zestunuję i wypierdolę jeszcze tak.
On dostał, ja się. I czak, i Makao. Dobra, dawać, nadupcać. Ginie ten, ten, y, druid. Dobra.
O. Jak żeśmy zmiażdżyli?